Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartosz Majewski, to jest audycja o nazwie Interesy, a konkretnie jej odnoga literacka. Omawiamy w niej wartościową literaturę, która pomoże Wam stać się lepszymi przedsiębiorcami. Nie traktujcie tej serii jako zastępstwa dla przeczytania książki, raczej jako rekomendacje lektur, które są warte uwagi. Możecie patrzeć na mnie jak na polisę ubezpieczeniową, która zabezpiecza Was od wyboru kiepskiej literatury. Dzisiaj na warsztat weźmiemy kolejną książkę traktującą o Berkshire Hathaway, Warrenie Buffetcie i Charlie Mungerze. Bierzemy się za Capital Allocation. Podtytuł tej książki to The Financials of a New England Textile Mill tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do osiemdziesiąt pięć. Autorem jest Jacob McDonough. To jest książka nietypowa, no bo ona opowiada historię Berkshire Hathaway z perspektywy bilansu spółki, a nie tak jak to zwykle bywa personaliów i storytellingu. Wydano ją w dwa tysiące dwudziestym. O ile mi wiadomo, nie przetłumaczono na język polski, więc siłą rzeczy tłumaczenia są moje. Uważam, że sama książka, jak i zagadnienia w niej poruszone są wybitnie ważne. Zacytujmy tu Warrena Buffetta, który wspaniale uzasadnia również moje stanowisko w temacie. Szefowie wielu firm nie są biegli w alokacji kapitału. Ta nieadekwatność nie dziwi. Większość szefów dochodzi na szczyt, ponieważ wyróżnia się w takich obszarach jak marketing, produkcja, inżynieria, administracja lub czasami polityka instytucjonalna. Kiedy zostają prezesami, stają przed nowymi obowiązkami. Muszą teraz podejmować decyzje dotyczące alokacji kapitału, co jest krytycznym zadaniem, z którym być może nigdy się nie zetknęli i które nie jest łatwe do opanowania. Mówiąc oględnie, wygląda to tak, jakby ostatnim krokiem dla wybitnie utalentowanego muzyka nie był występ w Carnegie Hall, ale objęcie stanowiska prezesa Rezerwy Federalnej. W dziesiątkę moim zdaniem. W Polsce jest tak, że mamy u sterów pierwsze pokolenie polskiego biznesu, które w zdecydowanej większości przypadków budowało majątki od zera i nie potrzebowało umiejętności alokacji kapitału, bo miało go po prostu bardzo mało. A nawet jeśli ktoś dysponował większą forsą, to budował sobie dom. Jak miał jeszcze więcej, to kupił parę mieszkań, które cały czas w Polsce drożały. I naprawdę niewielu było do niedawna u nas ludzi, którzy potrzebowali w swoim majątku czegokolwiek więcej. Ci ludzie dopiero teraz oddają stery drugiemu pokoleniu, które będzie tej wiedzy potrzebować. A na rynku tego typu wiedzy jest tyle, co kot napłakał i sam jeden Robert Dietrich tego nie zmieni. Niestety. Pozdrawiamy Roberta. I dlatego chciałbym opowiedzieć Wam o tej książce i zachęcić Was do jej przeczytania. Jest w niej mnóstwo tabelek, ale niech Was to nie zraża, bo rzecz jest opisana bardzo przystępnym językiem.
Jeśli chcecie najpierw zaznajomić się z tematem, a nie książką, to dla chętnych podlinkujemy w opisie odcinka mój tekst o nazwie Wstęp do alokacji kapitału, który dość dobrze streszcza zagadnienie na takim podstawowym poziomie. Zacznijmy od określenia punktu startowego, w którym Buffett zaczyna kupować Berkshire, jak i momentu, w którym autor kończy pisać książkę. Cytuję. Buffett przejął kontrolę nad Berkshire w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Wartość firmy w poprzednim roku wynosiła dwadzieścia jeden przecinek siedem miliona dolarów. Pod koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego wartość rynkowa Berkshire wyniosła pięćset pięćdziesiąt trzy i pół miliarda dolarów. To oznacza, że Berkshire urosło dwa miliony pięćset pięćdziesiąt tysięcy dziewięćset trzydzieści procent albo dwadzieścia pięć tysięcy pięćset dziewięć razy od czasu przejęcia przez Buffetta. Wartość rynkowa spółki rosła średnio o dwadzieścia przecinek trzy procent przez pięćdziesiąt pięć lat. No i nasuwa się oczywiste pytanie. Jezus Maria, jak to jest możliwe? No, cofnijmy się do początków, które z naszej polskiej perspektywy wydają mi się być szczególnie istotne. Cytat. W pierwszym roku, w którym Buffett kontrolował Berkshire, koszty sprzedaży spadły o dziesięć przecinek trzy procent, a sama sprzedaż spadła o jeden przecinek trzy procent. I nieco dalej. Redukcja kosztów była bardzo znacząca dla Berkshire, jeśli chodzi o kwoty bezwzględne. Koszty sprzedaży spadły o cztery przecinek dziewięć miliona dolarów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym, gdy łączny zysk wyniósł sto osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt sześć dolarów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym. Oszczędności były dwadzieścia osiem razy wyższe niż zyski Berkshire z poprzedniego roku. I autor kawałeczek dalej dodaje tak. Kontrola kosztów osiągnięta przez Berkshire w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym pomogła spółce wygenerować gotówkę do alokowania gdzieś indziej. To był istotny pierwszy krok w zbudowaniu Berkshire jako jednej z największych firm na świecie. Grubo, nie? Tak się buduje legendę, cytując klasyka. Ale też klasycznie. Make money, then use that money to make more money. Then repeat. Co ciekawe, Buffett zaczyna budowę imperium Berkshire Hathaway od restrukturyzacji kosztów w obszarze kosztów sprzedaży. Podobnie jak Jobs po powrocie do Apple. Jobs zaczynał w portfolio produktowym, Buffett w kosztach sprzedaży. Oczywiście Casbeg pomaga klientom na oba te sposoby. Przypadek? Nie sądzę. Żeby pokazać skalę zmiany, zobaczcie, jak kształtowały się zyski firmy rok po roku.
Zysk tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia siedem tysięcy czterysta sześć dolarów. Zysk tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery, sto osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt sześć dolarów. Zysk tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć, cztery miliony trzysta tysięcy dolarów. Zysk tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć, pięć milionów dolarów. Jak się umie, to i z kamienia da się mleko wydoić. Skąd się wzięło pierwsze dziesięć milionów dolarów gotówki na ruchy w Berkshire Hathaway? No właśnie stąd. Pierwsze pięć milionów czterysta tysięcy zostało szybko zainwestowane i dało zwrot na poziomie sto osiemnaście procent, co stanowi start wykresu procenta składanego w tej spółce pod nowym zarządem. Inna sprawa, że angielskie słowo compounding dużo lepiej oddaje to, co się tutaj dzieje, niż nasz swojski procent składany. Ale to są inwestycje zewnętrzne. Ciekawa w tej historii jest polityka alokacji kapitału także wewnątrz spółki. Nie jest żadną tajemnicą, że Berkshire nie wypłacało zbyt wielu dywidend, ale spółka nie wzbraniała się przed skupem akcji własnych, gdy warunki były dogodne, gotówka na koncie, a i Buffett sam w sobie nie wzbraniał się przed dokupywaniem akcji spółki, którą kontrolował. Warto pokazać skutki długoterminowe tego typu polityki. Jak to działa? Cytat. Firma reinwestowała wszystkie zyski wewnątrz spółki z wyjątkiem małej dywidendy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Gdyby wypłacała doroczną dywidendę, Berkshire byłaby dużo mniejsza, a akcjonariusze byliby dużo biedniejsi. Każdy dodatkowy dolar reinwestowany w ten biznes miał wysoką stopę zwrotu. Łączna wartość Berkshire wro-, wzrosła o jeden przecinek osiem miliarda w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do osiemdziesiąt pięć. W tym czasie Berkshire zanotowało jeden przecinek jeden miliarda łącznego zysku. Zyski, które Berkshire zachowało w spółce, stanowiły pięćdziesiąt osiem przecinek dziewięć wzrostu wartości spółki. I to jest znakomity wynik wzrostu wartości spółki, co stanowi zresztą poważny argument przeciwko rozbijaniu się drogimi furami i kupionymi za dywidendy, szczególnie gdy mamy za wspólników czy akcjonariuszy ludzi, którzy mają inne preferencje. Ale znowu do książki. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt pięć wartość Berkshire wzrosła z szesnaście przecinek dziewięć miliona do trzy przecinek jeden miliarda dolarów. To oznacza, że Buffett wytworzył jeden przecinek jeden miliarda wartości dla ludzi, którzy byli właścicielami pozostałych trzydziestu pięciu procent tego biznesu. Ci z Was, którzy czytali ostatni opublikowany przed odejściem list do akcjonariuszy Jeffa Bezosa w Amazonie, mogą zauważyć podobieństwa w sposobie myślenia. Bezos też liczył zwroty dla akcjonariuszy poza swoimi osobistymi. Jeszcze raz. Jacob McDonough, Capital Allocation, The Financials of a New England Textile Mill tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do osiemdziesiąt pięć. Serdecznie polecam Wam tą książkę i dziękuję za Waszą uwagę.